We're beautiful now. We're beautiful now. We're beautiful.
Cześć! Jestem Karincia i witam Was w kolejnym odcinku Info Simsów. A pierwsza informacja jest taka, że 28 czerwca 2016 roku będą miały premierę nowe akcesoria. Akcesoria The Sims 4 Pokój Dzieciaków. To oczywiście akcesoria, jak to można po nazwie się domyślić, będą poświęcone dzieciom. Dostaniemy różne nowe mebelki, właśnie w różnych nowych odcieniach, kolorach właśnie dla dzieci, a więc specjalnie dla dzieci jest ta aktualizacja naszych simów. Dostaniemy też nowe stroje naszych najmłodszych simów, a więc dzieci, więc nowe ubrania oraz nowe łóżka, nowe szafy. Dostaniemy dla naszych najmłodszych. Też oczywiście dostaniemy dwa nowe obiekty, które zapewniają nową rozgrywkę. Pierwszym takim obiektem będzie teatrzyk kukiełek, dzięki któremu nasze dzieci będą mogły właśnie wystawiać przedstawienia kukiełek i wszyscy dorośli, inne dzieci będą mogły się zbiegać, żeby zobaczyć ten teatrzyk kukiełek. Oczywiście nasz sim taki dzieciak podczas robienia takiego teatrzyku będzie zyskiwał umiejętność społeczną w górę, a więc rozwijać umiejętność społeczną dla naszych dzieci, więc już nie tylko rozmowa z innymi simami, ale również teatrzyk kukiełkowy rozwija tę umiejętność. A drugim przedmiotem będzie arena do gry dla pustkostworków, tak się nazywają, więc to tak naprawdę te pustkostworki to będą tak naprawdę karty, które nasz dzieciak będzie mógł znajdować w różnych zakątkach simowego świata i takich kart do zebrania dla naszych dzieci jest 20 i za pomocą tych kart będzie mógł później grać na arenie z innymi dzieciakami. Coś takiego na zasadzie a la Pokemonów. Oczywiście wszystko możecie zobaczyć w zwiastunie, do którego jest link pod spodem w opisie odcinka oraz w opisie odcinka jest też wpis na blogu o tych historiach i tam właśnie lepiej jest wytłumaczone, o co chodzi z tą areną dla tych pustkostworków i co ona dokładnie robi. Ja się w to zagłębiać nie będę. Dzisiaj to ma być taki króciutki odcinek dla Was informacyjny. Jeszcze raz przypominam, akcesoria wychodzą 28 czerwca. Prawdopodobnie będą do kupienia tylko na Origin, a więc musicie wziąć to pod uwagę. I drugą informacją jest taka, jak już mogliście na pasku pod spodem zobaczyć, że kilka dni temu wyszła druga aktualizacja czerwcowa do gry. Ta aktualizacja naprawdę poprawiła tylko błędy, a więc tutaj Was informuję, że ta aktualizacja tylko poprawiła błędy, nie wprowadziła nic nowego. Główny błąd, który ja zauważyłam, który poprawiła ta aktualizacja, to jest taki, że Dużo simów w mieście posiadało właśnie włosy klauna i tak naprawdę dużo kobiet, dużo właśnie mężczyzn posiadało te włosy. Właśnie przypadkowo właśnie mieli normalny strój i takie włosy klauna. Teraz to już się nie powinno pojawiać, a więc powinniśmy mieć tylko włosy klauna, tylko tak naprawdę do simów, którzy są klaunami, więc tak naprawdę to strasznie wkurzało właśnie mnie i też innych youtuberów, że właśnie się te włosy klauna często pojawiały na różnych właśnie simach, które zostały wygenerowane przez komputer. Teraz to się już nie powinno działać, powinni spokojnie wybierać sobie inne fryzury ci simowie, a więc spokojnie tak już wiele tych włosów klauna nie będziecie, fryzur klauna nie będziecie musieli widywać w świecie, a więc to jest chyba dobra sprawa. Tam jeszcze kilka pomniejszych błędów naprawiła ta aktualizacja. Oczywiście w opisie odcinka też link do strony, na której możecie zobaczyć, jakie dokładnie błędy poprawiła ta aktualizacja, ale jak mówię, to chyba ze 4 czy 5 błędów poprawiła ta aktualizacja, a więc niewiele zrobiła, ale te włosy klauna naprawdę irytowały i właśnie to ta aktualizacja zmieniła. Więc jeszcze raz przypominam o tym, że historia Pokój dzieciaków 28 czerwca, a więc już niedługo, w sumie za tydzień, więc ja na pewno nie będę zakupowała tych akcesoriów, a więc nie będzie żadnego first looka ani przeglądu z tych akcesoriów, ale jak ktoś chce, to oczywiście informuję, kiedy właśnie wychodzą te akcesoria i mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, że go zalajkujecie, skomentujecie. Zapraszam do spojrzenia w opis odcinka, tam są różne przydatne linki. Polecam zobaczyć zwiastun i przeczytać sobie ten wpis na blogu, żebyście chociaż wiedzieli, o co chodzi tak naprawdę w tych akcesoriach. Może kiedyś w przyszłości będziecie chcieli je zakupić. A więc do usłyszenia, do zobaczenia w innych seriach i susu!